Najczęstszą przyczyną rozpadu związku jest złamanie równowagi uczuć, czyli to ty w tej relacji okazywałeś zdecydowanie więcej zainteresowania. Na przykład byłeś bardziej zazdrosny, częściej chciałeś się spotykać i tak dalej. Oficjalne powody mogą być inne, ale jeżeli tak było w twoim przypadku, to złamanie równowagi było bezpośrednią przyczyną rozstania, a wszystko inne jest tylko racjonalizacją. Jedyną rzeczą, jaką możesz zrobić w tej sytuacji, jest odbudowanie tej równowagi i pokazanie, że już ci nie zależy i nie będziesz się więcej starał. Dopiero kiedy na nowo staniesz się wyzwaniem, będziesz miał szansę, że cokolwiek z tego wyjdzie. Żeby to osiągnąć, będziesz potrzebował czasu. Im więcej błędów popełniłeś, tym bardziej czas działa na twoją korzyść, bo im więcej go upłynie, tym bardziej twoje błędy pójdą w niepamięć i naturalnie będziesz stawał się większym wyzwaniem, bo z czasem ta osoba zacznie mieć wątpliwości. Czy ty na pewno dalej jeszcze o niej myślisz? Czy może już o niej zapomniałeś? A może zacząłeś już spotykać się z kimś innym? Właśnie wtedy twoja atrakcyjność zacznie rosnąć. Pamiętaj, że nie możesz być na wyciągnięcie ręki. Kiedy staniesz się większym wyzwaniem, to twój były partner może zacząć się do ciebie odzywać. Jeżeli pokażesz, że każdy kontakt z jego strony przyjmujesz z ogromnym entuzjazmem i bez mrugnięcia okiem zgodzisz się na spotkanie, to pokażesz też, że ta osoba cały czas ma cię na wyciągnięcie ręki. Czyli tak naprawdę nie byłeś żadnym wyzwaniem, więc twoja atrakcyjność będzie spadała. Twoim celem nie powinno być spotkanie z byłym partnerem, tylko odbudowanie swojej atrakcyjności. Jeżeli tego nie będziesz miał, to nawet 5 spotkań nic ci nie da. Zatem dopóki nie zobaczysz, że jemu chociaż trochę zaczyna zależeć, to spotkania nie są konieczne. Powrót do siebie to proces, a nie wydarzenie. Jeżeli do siebie wrócicie, to powinno się to wydarzyć tak, jakbyście się poznawali po raz pierwszy. Najpierw dajesz sobie trochę czasu po rozstaniu, żeby pokazać, że ci przeszło i już nie będziesz się starał. Potem odnawiasz kontakt, często pokazując przy okazji brak zainteresowania. Z czasem kontaktujesz się coraz częściej i pokazujesz coraz więcej zainteresowania, w zależności od tego, jak bardzo zainteresowany jest też twój partner. W końcu zaczynacie się zachowywać jak para i powiedzenie sobie znowu jesteśmy razem to czysta formalność.
Nigdy bezpośrednio nie pytaj partnera, czy do ciebie wróci, bo jeżeli zrobisz to za wcześnie, to odsłonisz swoje intencje, znowu przestaniesz być wyzwaniem i odstraszysz go od siebie. Co więcej, nawet gdyby to on zapytał, czy jednak chcesz do niego wrócić, to najlepszą odpowiedzią będzie: nie wiem. Nie ukrywam, że jeszcze czasem się nad tym zastanawiam, ale z drugiej strony nie czuję już do ciebie tego, co wcześniej. Jeżeli ty chcesz, to możemy spróbować, ale pamiętaj, że nic nie mogę ci obiecać. Dzięki temu dajesz nadzieję, ale nadal jesteś wyzwaniem. Gdybyś się od razu zgodził, pokazałbyś, że cały czas byłeś na wyciągnięcie ręki i sytuacja szybko mogłaby się znowu zmienić.
Jeśli chcesz odzyskać tą ukochaną osobę, to nie rób nic na własną rękę, tylko najpierw dowiedz się, co działa. I w tym celu zapraszam Cię na moje zupełnie bezpłatne szkolenie online, na którym zdradzę Ci strategię odzyskiwania ex w 4 krokach. To właśnie dzięki tej strategii razem z naszym zespołem psychologów pomogliśmy już uratować tysiące związków po rozstaniu. Link do tego szkolenia znajdziesz pod tym nagraniem. Zapisz się już teraz. Do zobaczenia. Robert Marchel, Instytut Związków.pl.